Pasowało czy nie? W tym roku wymyśliłem, maleńka przy pomocy też, objazd Zalewu Szczecińskiego. Miało być jeszcze połączone z MRU, czyli z Międzyrzeckim Rejonem Umocnień, ale niestety ze Szczecina tam jest około 120 km i by za dużo czasowo nam to zjadło. Mili Państwo, a teraz powiedzcie, gdzie my w ogóle jedziemy?
Do Szczecina.
A po co?
Przed siebie! Hello!
Bydgoszcz Szczecin.
Jedziemy do pana Krzysia, tak? Pana Krzysia? Nie, jak on był?
I to pierwszy dzień przygotowań do wyjazdu rowerowego. Mirosław pakuje tutaj ładnie.
Pod nosem sklepu.
Dzień dobry.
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 Przygotowania do wyjazdu. Pierwszy dzień. Ruszamy ze Szczecina.
Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie.
Jest fajnie. Pierwsza trasa w połowie.
Krzysiu, jak wrażenia?
Super, super.
No po prostu.
Kasiu, jak wrażenia?
Oj, bardzo miło. Bardzo ładne tereny tutaj są. I jest woda.
Dorotka?
Jest pięknie.
Aniu?
Cześć.
Mirku, jak wrażenia?
Super.
Bardzo dobre wrażenia.
Mieliśmy na Mazurach.
A u pana jak wrażenia?
A bardzo dobrze, bardzo piękna pogoda, na razie czujemy się świetnie. Oby tak dalej.
Jakiś kartę. Słuchaj, ja mam tu daj Ej, bo ja mała.
Szybko każdy po kolei powie, co, gdzie dzisiaj robiliśmy. Zaczyna Krzysztof i już.
Startowaliśmy ze Szczecina.
No, co dalej?
W tej chwili jesteśmy w Stępnówce.
Nie.
Stępniczce. Stępniczce. Stępniczka.
Zgadzam się, Stępniczka.
Jacenty? Bo Jacek...
Jechaliśmy samochodem, a później rowerem.
I mieliście
Mirosław.
Byliśmy w knajpie.
Na rybce. Na rybce.
Na rybce.
Dobrej. Drogiej, ale
Na pysznej rybce.
Dobra cena.
Po drodze zatrzymaliśmy się na pomoście. Była czysta woda.
A w ogóle to jechaliśmy wokół Zalewu Szczecińskiego i było fajnie, pięknie. Mirka, nie było górek. W ogóle.
I trochę atrakcji. A tutaj
Dzień dobry, dzień dobry.
To tylko my.
Dzień dobry. Hello.
Nie ma to jak na plaży, słońce świeci, w dupkę parzy.
I pozdrawiam wszystkich.
Trochę jest atrakcji.
No jest atrakcji.
Czaple, gęsi, jabłki.
Normalnie tyle atrakcji, że już nie nadążam, nie wiem gdzie jesteś w ogóle. W szczególe.
Zapraszam Was dalej. Miałeś dzisiaj rybę. To ci kupię śledzia i bułkę.
Bułki już masz.
Jest. I dotarliśmy do celu, do Krzywego Lasu. Koło Gryfic.
Hello!
Tak.
To dla szefów szefów.
Dla wszystkich szefów, wszystkich szefów.
Prezerwatywy?
Chcieliśmy wam podziękować.
Firmy Nuda Vibe?
Tak.
W podziękowaniu za to, że nam organizujecie takie fajne wyjazdy.
Tak jest. Tak jest.
Tak nawet
Cieszę, mam nadzieję, że się będzie podobało. Co się nie podoba dzisiaj, jutro, pojutrze, to się za miesiąc będzie podobać.
Dokładnie.
A za rok to każdy będzie wspominał.
Przynajmniej nie opowiadał.
Ale że to do mnie.
Także bardzo dziękujemy.
Wasze zdrowie.
Mam nadzieję, że się spodobało.
Tak jest.
Wasze zdrowie, bo to jest bardzo ważne.
Dobrze, już patrzymy.
Zdrówko. Ole bom.
Mamy w środku szampana.
Tak.
Ole mocny.
Ale nie my mamy sprawdzić, co mamy w środku.
Wy macie sprawdzić w tych swoich pięknych.